Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę omawiał nowy prezydencki program Grzegorza Brauna, który pojawił się bezpośrednio przed świętami Wielkiej Nocy, zaraz po debacie. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. Zacznę od wypowiedzi Krzysztofa Stanowskiego, która padła na jednej z tych debat. On tam skrytykował ostro wszystkich pozostałych, a więc również Grzegorza Brauna, mówiąc o tym, że wypowiadają się na tematy, w których prezydent nie ma żadnych kompetencji. I no, zanegował wszystkich w związku z tym, wszystkich kandydatów. I teraz jest to jakaś nieprawda, nieporozumienie. Dlatego, że oczywiście prezydent ma pewne swoje określone, dosyć wąskie kompetencje, tylko trzeba pamiętać o tym, że może wykraczać po te poza te konsekwencje, jeśli chce, i wkraczać we wszystkie rejony aktywności politycznej państwa, we wszystkie rejony, które, których dotyczy prawo ustalane przez Sejm. Jak to może robić? Prezydent, znaczy prezydent może w normalnych warunkach, normalne warunki no to nie są takie, jakie w tej chwili panują w Polsce, ponieważ P O łamie wszystkie prawa i wprowadza sobie różne rzeczy nieprawnie, bocznymi furtkami, no ale też tutaj do końca pewnych rzeczy nie może załatwić w ten sposób. Natomiast w normalnych warunkach, czy w fundamentalnych kwestiach prezydent może prowadzić pewien dialog z rządem, a poprzez to i z Sejmem, to znaczy na spotkaniach mówić, że zawetuje pewną ustawę, ważną ustawę, jeżeli nie zostanie spełniona jego wola w innej dziedzinie, na przykład w dziedzinie służby zdrowia, bo Stanowski tę, tą swoją krytykę kandydatów na prezydenta wypowiedział w momencie, kiedy oni wypowiadali się na temat służby zdrowia.
<coughs> Więc na tym przykładzie się zatrzymajmy, że właśnie prezydent może domagać się, żeby w służbie zdrowia były takie, a nie inne konkretne zmiany i domagać się, żeby one zostały przeprowadzone tak, jak on chce, bo jeżeli nie zostaną przeprowadzone, to on nie mianuje ambasadorów, nie mianuje generałów, nie yy, zawetuje jakąś ustawę i tak dalej. No i teraz, yy, jak już mamy pełną świadomość możliwości prezydenta, no to przejdźmy do tego programu Grzegorza Brauna. Do debaty prezydenckim programem Grzegorza Brauna był program Konfederacji Korony Polskiej, który składa się z dwóch części, z aktu Konfederacji Giełczwałckiej i programu partii. Program tej, ten partii jest podzielony na, na trzy części, to znaczy program na dziś, program na jutro i program na pojutrze. No i tutaj zauważmy jedno, że Grzegorz Braun jest jedynym politykiem, jedynym kandydatem na prezydenta. Jego partia jest jedyną partią, która ma program na jutro i na pojutrze. I to jest bardzo ważne, dlatego że żyjemy w takich czasach, że twierdzenie, no, że teraz nie mamy szansy tych spraw załatwić, a więc w ogóle o nich nie mówmy, nie ma większego sensu, dlatego że czasy się tak zmieniają, że to, na co dzisiaj nie ma szansy, jutro może być szansa. A poza tym musimy wiedzieć, dokąd dokładnie zmierzamy, bo polityk może mówić, no ja mam tylko program na dzisiaj, nie będę mówił o programie na jutro i na pojutrze, bo to tak daleko nie ma co wybiegać. A później jak przychodzi to jutro czy pojutrze, okazuje się, że ten kandydat czy ta partia ma zupełnie inne plany wobec Polski niż my, niż Polska, prawdziwa Polska. No i teraz ten program Konfederacji Korony Polskiej jest w dalszym ciągu programem Grzegorza Brauna. Prawda? Program, który został z niego, przez niego przedstawiony przed świętami, jest programem jakby tylko do tylko w wyborach prezydenckich, z tym, że nie odbiega on jakoś specjalnie od tego programu Konfederacji Korony Polskiej. W części zawiera więcej punktów, w części zawiera mniej punktów, ale te wszystkie najważniejsze punkty jednak zawiera. No i teraz tak, spróbuję go przedstawić Państwu w całości, <laughs> to znaczy przesadziłem. Nie w całości, tylko w najważniejszych, istotnych punktach. I Grzegorz Braun nam to ułatwił, dlatego że Na początku tego programu jest coś takiego, <coughs> co nazywa się streszczenie. I to streszczenie ma dwanaście punktów. Punkt pierwszy. Polexit dobrze przygotowany, pożegnam Zielony Ład z klimatycznym kłamstwem. No, czy będzie zabiegał o likwidację Zielonego Ładu, ale więcej o wyjście Polski z Unii Europejskiej. Drugie. Nie wyślę polskich żołnierzy na Ukrainę i na żadną idą inną cudzą wojnę. Trzecie. Nie pozwolę, żeby dewianci wychowywali nasze dzieci. Czwarte. Nie będą Niemcy, Żydzi i banderowcy zakłamywać naszej historii. Ekshumacja w Jedwabnem musi być yy, wznowiona. Piąte. Urzędnicy i politycy, zostawcie polskich przedsiębiorców, rolników i hodowców w spokoju. P I T, C I T, P C C i Z U S do lamusa. Uwalnię, uwolnię kreatywność i innowacyjność polskich inżynierów, również w dziedzinie tak zwanej sztucznej inteligencji i nowoczesnych technologii. Szóste. Skończę z dyktatem agentów, lobbystów, korporacji i obcych ambasad. Będzie ustawa o obcych agentach, jak w U S A lub Rosji. Siódme. Będę prowadzić wielokierunkową politykę zagraniczną. Chcę dobrych relacji ze wszystkimi sąsiadami. Zbudujemy most energetyczny i doprowadźmy, zbudujmy most energetyczny i doprowadźmy do obustronnej gwarancji bezpiecznej granicy z Białorusią. Ósme. Twarde zasady dla imigrantów. Ogłoszę memo, moratorium imigracyjne, żadnych paktów migracyjnych i żadnych centrów integracji cudzoziemców. Dziewiąte. Silne państwo minimum. Ograniczę dyktat monopolii i wpływ polityków na lecznictwo, szkolnictwo, przepływ informacji i pieniądze publiczne, żeby nie mieli o co się kłócić, zaniedbując sprawy najważniejsze dla Polski. Dziesiąte. Odtajnię aneks do raportu z likwidacji W S I. Zażądam wyjaśnienia kulisów śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, Andrzeja Leppera, generała Sławomira Petelickiego, generała Marka Papały i innych. Jedenaste. <clears throat> Nie wyprzedam polskiej ziemi i jej zasobów. Nie chcę, żeby nasze dzieci i wnuki opuszczały swoich rodziców i dziadków, żeby coś osiągnąć dopiero za granicą. Dwunaste. Konieczne jest narodowe przebudzenie. Być może nikt Polski nie będzie bronić, jeśli sami nie obronimy naszych rodzin, naszej suwerenności, wolności, życia, własności i tradycji katolickiej. No i tu jest w zasadzie wszystko to, czego jest wiele punktów, których nie ma w programach żadnych innych kandydatów na prezydenta, ani partii politycznej. Natomiast dalej następuje bardzo rozbudowany program i z niego wybrałem kilka punktów, na które warto by zwrócić uwagę. Tak więc rozdziale Rolnicy i hodowcy czytamy: w okresie przejściowym przed opuszczeniem Unii Europejskiej chcę przywrócić wyższość prawa polskiego nad unijnym. Przepisy unijne nie mogą być czynnikiem <coughs> wymuszającym wielkoobszarowe gospodarstwa rolne. Tu mamy to powtórzenie o tym, że no, ten okres, w którym żyjemy, powinniśmy traktować jako okres przejściowy przed opuszczeniem Unii, że chcemy opuścić Unię. Następny punkt gdzieś tam ze środka tego programu. Doprowadzę do ustanowienia wymogu składania przez kandydatów do służby państwowej deklaracji o nieuczestniczeniu w żadnej organizacji o hierarchii niejawnej, na przykład loży, klubie, sekcie, mafii i tym podobnej, mogącej rodzić konflikt lojalności. Bardzo ważne. Też nie ma w programie żadnej partii, żadnego kandydata na prezydenta. Do priorytetów mojej kadencji należeć będzie współorganizowanie wraz z władzą duchowną godnych obchodów stu pięćdziesiątej rocznicy objawień Najświętszej Maryi Panny w Gietrzwałdzie, Gietrzwałdzie tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Bardzo ważne dla nas katolików. Nie ma tego w żadnym innym programie, ani prezydenckim, ani partyjnym. No i ważny rozdział w programie prezydenckim Grzegorza Brauna nosi tytuł Prawda. No i tu mamy takie punkty. Przywrócę świadomość znaczenia prawdy historycznej. Zadbam o należyte miejsce polskiej historii i tradycji w życiu polskiego narodu, prowadząc politykę ciągłości z wielkimi dokonaniami Polaków z przeszłości. Będę wspierać wiarę katolicką w życiu społecznym i politycznym, ponieważ uważam, że jest ona niewzruszonym źródłem prawd najwyższych, które powinny być poza decyzyjnością większości parlamentarnej. Widzę konieczność intronizacji Chrystusa Króla i potrzebę popularyzacji właściwego rozumienia tego doniosłego aktu. <clears throat> Nie jako drogi do przymuszenia kogokolwiek do praktyk religijnych, ale jako uznania właściwej hierarchii władzy, w której człowiek niezależnie od piastowanego stanowiska nie jest na najwyższym miejscu. Bardzo ważne, prawda? Żyjemy wciąż w państwie szatana. Tak to określał święty Augustyn, wielki doktor Kościoła. Mówił, państwo szatana jest wtedy, kiedy państwo wchodzi w kompetencje Boga. Kiedy na przykład ustala sobie, kogo wolno zabić, a kogo nie wolno zabić. Kolejny punkt z tego programu Grzegorza Brauna. Zaproponuję objęcie szczególną ustawą i kodeksową ochroną Najświętszego Sakramentu Na poziomie takim, jak przysługująca głowom innych państw na terytorium R P. Kolejny punkt. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nie było Hanuki w Sejmie, finansowania Muzeum Polin w Warszawie, ani ekstery-, eksterytorialności obozu w Auschwitz. Kolejny punkt. Dołożę starań o ekshumację i rzetelne śledztwo w Jedwabnem i innych miejscach pamięci i męczeństwa Polaków. Eee, bardzo ważne. Będę stał na straży, kolejny punkt, wolności słowa i wyrażania poglądów, również tych niezgodnych z interesem wielkich korporacji. Następny. Uważam, że prawda powinna być dobrem chronionym przez prawo. Nie wolno propagować <clears throat> kłamstwa. Następny. Powołam specjalnego pełnomocnika do spraw wolności słowa, swobody badań naukowych i debaty publicznej. Następny. Będę, będę napiętnowywać stosowanie szantaży moralnych lub emocjonalnych używanych w celu masowego manipula-, manipulowania percepcją Polaków. Kolejny. Nie poprę wdrażania agendy politycznej prowadzącej do ubożenia Polaków lub ograniczającej ich wolności obywatelskie. Kolejny. Sprzeciwię się wynarodowieniu Polaków, odcinaniu ich od własnej historii i tożsamości. Pytanie, czy ten punkt jest w programie narodowców. Nie wiem. Eee, następny. Nie dopuszczę do zakłamywania historii w sposób umożliwiający wysuwania bezprawnych roszczeń politycznych i finansowych względem Polski. Kolejny. Nie pozwolę na niemiecką agendę oczerniania Polaków w kontekście drugiej wojny światowej. Kolejny. Nie dopuszczę do utrzymania obecnego stanu rzeczy, w których media, sondaże i uznaniowa cenzura prewencyjna gigantów medialnych i internetowych, w tym obcych platform społecznościowych, pilnują tak zwanej poprawności politycznej i manipulują politycznymi wyborami obywateli. Kolejny. <coughs> Media pretendujące do roli bezstronnych platform wymiany informacji, a mające istotny wpływ na opinię publiczną w Polsce, nie mogą zakłamywać rzeczywistości przez ucinanie zasięgów, zawieszanie kont, blokady wolności opinii, stosowanie represywnych systemów weryfikacji faktów i tym podobne. To jest możliwe. Kolejny. Będę przeciwstawiać się karaniu za tak zwaną mowę nienawiści. Nie dopuszczę do policyjnego pacyfikowania protestujących w słusznej sprawie. Jestem przeciwnikiem abonamentu radiotelewizyjnego i finansowania mediów z budżetu państwa.
I teraz zobaczmy. To jest jedyny pełny program polityczny, pełny polski, pełny katolicki program polityczny. I teraz ten program jest przedstawiany jako program prezydencki, ale jest to też program, który Grzegorz Braun, jego formacja polityczna chcą realizować w Sejmie, prawda? Prawdopodobnie poprzez nową formację polityczną, nową konfederację. I tutaj wybory prezydenckie są dla Grzegorza Brauna, dla tej sprawy ważne ze względu na wykazanie i sprawdzenie, jak wielkie poparcie ma ten program. Ale nieważne, nie chodzi o to, że najlepiej przemilczeć wszystkie ważne sprawy, żeby zdobyć miejsca w parlamencie, tylko chodzi o to, żeby przedstawiać społeczeństwu właściwy program i zachęcać go do niego i pracować nad tym, żeby ten program zaczął być faktycznie politycznie realizowany. I teraz ktoś powie, no tak, ale to mrzonki, nie mrzonki. To jest być może kwestia wieloletniej pracy, a być może kwestia związana ze zmianami, jakie zachodzą w świecie i jakie siłą rzeczy zajdą też w Polsce, bo żyjemy w takich czasach, pamiętajmy o tym, że wszystko może w każdym momencie się zdarzyć i może bardzo szybko pojawić się taka sytuacja, w którym, w której będzie można realizować <coughs> każdy program polityczny w Polsce i będzie można również popierać ten program polityczny. Także, no, jeszcze raz powtórzmy, jest to jedyny program polityczny, który zawiera w sobie no, te podstawowe elementy z polskiego, narodowego, katolickiego punktu widzenia. Dziękuję bardzo.